Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Od tego odcinka zajmiemy się takim fajnym programikiem, który się nazywa Microsoft Excel. Przejdźmy od razu do rzeczy. Klikamy sobie w ten przycisk, wszystkie aplikacje, otwórzmy sobie Excela. On jest gdzieś w Microsoftie, Microsoft Office i tutaj gdzieś jest ten Microsoft Excel. Tu jest. Otwórzmy sobie. I tak wygląda Microsoft Excel. Zobaczcie, z czego on się składa. Tutaj u góry oczywiście jest jakieś tam menu z narzędziami. Tu są zakładki. Na każdej zakładce są jakieś inne narzędzia. Za chwilę będziemy je sobie omawiać. Zajmiemy się najpierw objaśnieniem takim króciutkim, co to jest tutaj, bo to jest najważniejsze. To wygląda jak jakaś taka gigantyczna tabela. Zobaczcie, że tutaj jest to bardzo dużo tych wierszy, kolumn. Tutaj na dole, zobaczcie, są zakładki. Można tych zakładek robić jakąś tam większą ilość, jak ktoś potrzebuje. Można zmieniać nazwy tych zakładek, jak ktoś ma potrzebę. Na każdej takiej zakładce mogą być inne dane. No ale wróćmy tutaj do tego obszaru, bo on jest najbardziej istotny. Co to jest? Otóż te prostokąciki, które tutaj zaznaczam, nazywamy komórkami. I na przykład każda komórka ma jakiś adres. Załóżmy, ta komórka ma adres A3. Tu jest zresztą napisane zawsze. Ta komórka ma adres H12. Zobaczcie, H i wiersz 12. Także każda komórka ma swój jakiś taki niepowtarzalny adres. No dobra, ale do czego służą te komórki? Komórki mają, tak jak w matematyce, są liczby jakieś konkretne i są coś takiego jak zmienne, które mogą przyjmować różne wartości. I tak samo tutaj komórki. Mogą to zawierać jakieś konkretne dane, na przykład 12, tutaj na przykład damy sobie 25, a mogą to być zmienne. Tutaj zrobimy sobie zmienna, która nam sumuje te dwie rzeczy. To plus to. Ja na razie nie będę tłumaczył, jak to się robi, dojdziemy do tego. A tutaj po prostu podzielimy jedną wartość przez drugą.
To podzielimy na przykład przez to. O, zobaczcie. Czyli tutaj mamy konkretną wartość. Tutaj możemy sobie w tym pasku podejrzeć, co to jest za wartość. Tutaj tak samo, to jest jedna jedyna wartość, ona się nie będzie zmieniała. Natomiast tutaj zobaczcie, w tej komórce mi się wyświetla jakaś tam wartość, owszem, to jest wynik, ale to jest wynik takiego działania. Czyli B3 plus B5. To, co tam znajdzie w tym B3 i w tym B5, zostanie zsumowane i wynik zostanie podany w komórce. Tutaj jest z kolei, jak klikniemy, zobaczcie, coś takiego. Jest jakaś taka formuła, bo to się nazywa formuła. Mamy B5, ten ukośnik taki, slash, to jest znak, który używamy w informatyce jako znak dzielenia, czyli B5 dzielimy przez B3, czyli B5 dzielimy przez B3 i to jest wynik takiego dzielenia. Dobra. Wiemy już, co to są te komórki, jak można, co one mogą zawierać. No, zajmijmy się na chwilę tutaj tym, co jest u góry. Tak, nie będę wszystkiego tłumaczył, tylko niektóre rzeczy. Narzędzia główne. Tutaj znajdziemy kilka takich podstawowych rzeczy, które są wspólne dla chyba wszystkich programów Microsoft Office. Na przykład w Wordzie jest coś takiego, malarz formatów, czyli kopiujemy sobie same formaty bez treści. Tutaj są narzędzia do zarządzania czcionkami. Tutaj możemy sobie wyrównywać w stosunku do komórki, czy to ma być u góry, czy to ma być po środku, czy u dołu. To samo tutaj, czy na którymś z prawej, czy z lewej strony, czy może na środku. Także tutaj możemy się bawić czcionkami, jeśli chodzi o wygląd, o sam design tego, co ma tutaj, jak to ma wyglądać. Natomiast cała reszta to są takie narzędzia, które służą nam do zabawy na liczbach. Ja na razie nie mówię, nie tłumaczę, do czego służą poszczególne te rzeczy, bo do tego dojdziemy sobie w trakcie kolejnych filmików. Tutaj na zakładce wstawianie zobaczcie, że można oprócz tego, co my sobie tutaj w tych komórkach popiszemy, można sobie dodawać różne dodatkowe rzeczy. Zobaczcie, że tutaj można zrobić coś takiego jak tabelę przestawną. Ja później pokażę, co to jest. Można zrobić zwykłą tabelę, można wstawić obraz, jakiś tam inny element graficzny, można wstawiać jakiś tam wykres, hiperłącza, jakieś tam pola tekstowe, jakieś znaki, można zrobić jakiś tam tekst ładny, składający się z jakiejś tam ładnej czcionki.
Także dodatkowo można sobie, jeśli ktoś potrzebuje mieć troszeczkę ładniej tutaj, oprócz samych liczb coś ładnego, to może sobie tutaj wybrać taki element, wskazać na dysku i on zostanie tutaj wstawiony. Układ strony. Tutaj na tej zakładce zobaczcie, że są narzędzia do ustawienia strony, jeśli chodzi o drukowanie, bo taki dokument, gdzie bawimy się liczbami, oczywiście jak najbardziej mamy prawo wydrukować. No i tutaj są ustawienia do takiego wydruku. Zwróćcie uwagę, że w Wordzie był podgląd takiej kartki, można było od razu zobaczyć, co w którym miejscu będzie. Tutaj takiej możliwości w tym momencie nie ma, jest w innym miejscu, ale dojdziemy do tego. Następna zakładka to są formuły. Ja tutaj zrobiłem sobie taką ręczną formułę. Zobaczcie. Każdą formułę zaczynamy od znaku równa się. To jest informacja, jeżeli coś zaczynamy wpisywać. Wybieramy sobie pustą komórkę i zaczynamy wpisywanie czegokolwiek od znaku równa się, to Excel przechodzi automatycznie w tryb pisania formuł. Jeżeli wpiszemy cokolwiek innego niż równa się, jakiś taki tekst, to to już nie jest dla Excela formuła. Jeżeli zaczniemy od równa się, to on będzie próbował to za chwilę przeliczać według tego, co mu zapiszemy po tym znaku równa się, więc lepiej, żeby to miało ręce i nogi. Także wróćmy do tej prostej formuły. To jest najprostsza formuła, która sumuje nam dwie komórki B3 i B5 i podaje jako swoją wartość wynik tego działania. To samo tutaj, bardzo podobnie, zamiast znaku plusa jest znak dzielenia, także tutaj żadnej filozofii wielkiej nie ma. Oprócz tego, wróćmy tutaj do tego naszego paska, mamy bardzo, bardzo, bardzo dużo różnych specjalistycznych funkcji, które mogą działać na liczbach, na tekstach. To mogą być jakieś specjalistyczne funkcje finansowe, jakieś tam rzeczy, które będą nam sterowały datą i godziną, obliczały ileś tam powiedzmy set dni naprzód, jaki to będzie dzień tygodnia na przykład. Także tutaj jest cała masa, jak to sobie rozwiniemy, cała masa różnych takich funkcji. Można naprawdę sobie poszukać W zależności od tego, czym się zajmujemy, jakie wartości mamy zamiar przeliczać, czy tam się nimi zajmować, bo na tekście też można jak najbardziej pracować. Można sobie na przykład wybrać fragment tekstu, wybierać automatycznie, jeżeli mamy jakiś, powiedzmy, to się sprawdza na PESEL-u. Możemy sobie na przykład, mamy kolumnę, gdzie są same PESEL-e. Możemy sobie w drugiej kolumnie utworzyć formułę, która będzie zawierała fragment tekstu i ten fragment tekstu będzie nam wyciągał konkretną datę urodzenia z tego PESEL-a. No bo wiadomo, że w PESEL-u, bez względu na to, jakiego człowieka sobie nie weźmiemy, poszczególne człony daty urodzenia są zawsze w tym samym miejscu, więc fragment tekstu jak najbardziej możemy tutaj zastosować bez żadnego problemu. Możemy go zastosować od razu dla wszystkich osób. I to samo tutaj. Na razie może nie będziemy korzystać, nie będę pokazywał, jakie to są funkcje, dojdziemy do tego. Dalej dane. Jak już mamy tutaj jakieś dane, możemy z nimi w różny sposób postępować. Możemy sobie tutaj podłączyć, w cudzysłowie oczywiście, jakieś dane z zewnątrz, z sieci web, z pliku tekstowego, z jakichś baz danych. Na razie może się tym nie zajmujmy. Tutaj są takie troszeczkę łatwiejsze rzeczy, tym się będziemy zajmować. Na przykład będziemy mieli dużo, dużo danych, które trzeba będzie jakoś posegregować, pofiltrować, jakoś poukładać, żeby było rosnąco według jakiejś tam kolumny. Będziemy sobie wybierać, tu są właśnie narzędzia do sortowania. Będziemy sobie przy dużych tabelach pokazywać, w jaki sposób odfiltrowywać tylko te dane, które nas interesują, a pozostałe mają się schować. W cudzysłowie oczywiście mają się gdzieś tam ukryć, żeby nie robiły zamieszania na ekranie. Także do tego służy na przykład filtr. Tu jest zestaw dodatkowych narzędzi, które będę później tłumaczył, o co chodzi. One pomagają po prostu w zarządzaniu tymi danymi. Recenzja. No to jest taki zestaw narzędzi. Jeśli dajemy taki arkusz komuś do sprawdzenia i ten ktoś po prostu widzi, że o, tutaj na przykład jest błąd, może sobie wstawić jakiś tam nowy komentarz i powiedzieć, że tutaj jest błąd. Tutaj są narzędzia na przykład do ochrony arkusza. No niewiele ma to wspólnego z recenzją. W każdym razie chodzi o to, że możemy sobie zbudować taki arkusz w formie jakiejś tam bazy, gdzie tylko niektóre komórki będą aktywne i będzie można w nich wpisywać jakieś tam wartości. W pozostałych komórkach będą się pojawiały wyniki, nie będzie można w nich nic zmieniać, a można zrobić też tak, że nawet nie będzie można w nie kliknąć, żeby podejrzeć, jaka tam jest formuła. Także tutaj można robić tego typu rzeczy właśnie w tym miejscu.
No i widok, dojdziemy też do tego, można sobie zmienić widok na jakiś taki układ strony. O, tutaj mamy coś takiego, co nam podpowiada, w jaki sposób to będzie drukowane. Na razie tego nie zmieniajmy. Ten tutaj podgląd podziału stron służy do tego właśnie, żeby określać, na jakiej szerokości ma być ta tabela na naszej stronie i jaką ma mieć długość. I według tych danych program będzie dobierał wielkość tego wydruku na naszej stronie. Tutaj oczywiście są inne elementy, jakieś tam powiększanie. Możemy sobie zrobić jakieś tam nowe okno. To są takie rzeczy, które nam pomogą naprawdę zrobić całkiem fajną aplikację. Także jeśli chodzi o menu, to na razie tyle. Wróćmy sobie na narzędzie, zmieńmy sobie widok na ten normalny, bo tutaj niewiele widać. No i cóż, w tym filmiku takim błyskawicznym może na razie tyle. W następnym filmiku będą już przykładowe dane i pokażę, w jaki sposób nimi się tutaj zarządza. Także zapraszam do kolejnego filmika, w którym pokażę już na konkretnych jakichś tam przykładowych informacjach, w jaki sposób korzystać z Excela. Póki co pozdrawiam, zapraszam do subskrypcji. Jak najbardziej filmiki można udostępniać na innych stronach. Także jeśli podobał Ci się filmik, łapka w górę, a póki co cześć.